Pięknie to mało powiedziane. Wczoraj w nocy było pięknie, ale dzisiaj jest jeszcze, można powiedzieć, piękniej. Nie no, człowieku, to można tydzień siedzieć, nie wychodzić z chałupy, nie? 42 to już jest coś. To nie jest Pałac Kultury i Nauki. Pałac ma chyba 30 któreś, co nie? No popatrz, jak to w ogóle widać, że dużo niżej jest tutaj przecież ten widokowy taras na Pałacu Kultury niż my jesteśmy. Dużo. My jesteśmy na wysokości tego basenu tam. Nie pamiętam, jak ten wieżowiec się nazywał, już tu tam widać. No jak tutaj moje lampki by się znalazły w tej galerii, to powiem ci, bym się poczuł, jakbym Pana Boga za nogi złapał. Chociaż przypuszczam, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tak się niedługo stanie. Bo jakoś tak specjalnie moje prace nie odbiegają.